Dzień dobry! Trzeci odcinek serii, gdzie omawiamy teoretyczne pytania, jakie mogą pojawić się na egzaminie państwowym Technika masażysty. Zapraszam. Dziś będziemy się posiłkować pytaniami z internetu, jak również moją twórczością własną. Nie przedłużając, pytanie pierwsze. Masaż tensegracyjny wykonany w układzie więzadła krzyżowo-guzowego wpłynie na ograniczenie A. Napięcia spoczynkowego mięśnia naramiennego, B. Dolegliwości bólowych mięśnia prostownika grzbietu, C. Dolegliwości bólowych mięśni brzucha, D. Napięcia spoczynkowego mięśnia piersiowego większego. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B. Mięśnia prostownika grzbietu. Wynika to z przebiegu poszczególnych układów. Z przedstawionych opcji tylko prostownik grzbietu, widoczny teraz na fotografii, bierze udział w układzie czwartym. Opcja A to układ trzeci, C to układ drugi i D to również układ drugi. Masaż tensegracyjny układu mięśnia najszerszego grzbietu należy zawsze rozpocząć od A. Kości grochowatej wzdłuż przedramienia do nadkłykcia przyśrodkowego kości ramiennej, B. Miejsca najbardziej oddalonego od lokalizacji bólu w obrębie tego układu, C. Miejsca lokalizacji bólu w obrębie układu powierzchownego tylnego, D. Kości piętowej wzdłuż przegrody mięśniowej do głowy strzałki. Pytanie ciekawe i faktycznie sprawdzające wiedzę na temat metodyki, a więc poświęćmy trochę czasu na rozkminę. Opcja A, kość grochowata, bierze udział w budowie układu pierwszego, ale czy zawsze należy od niej zaczynać? Opcja B, miejsce najbardziej oddalone od lokalizacji bólu w obrębie tego układu, jest jak najbardziej zgodne z założeniami. C jest odwrotnością B, a więc już z samego tego założenia odpada. Miejsce lokalizacji bólu masujemy przecież na końcu. D, kość piętowa wzdłuż przegrody mięśniowej do głowy strzałki, jak najbardziej buduje układ pierwszy, ale znowu czy zawsze musimy od niej zaczynać? Drogą eliminacji C odpada. A i D są prawdopodobne, B jest na 100% prawidłowe. A więc o co chodzi z A i D? Otóż autorzy mówią, że, cytuję, w przypadku zgłaszanej przez pacjenta w trakcie wywiadu bolesności na nadkłykciu przyśrodkowym kości ramiennej, na samym końcu mięśnia grupy przedniej przedramienia. I drugi cytat. W przypadku zgłaszanej w trakcie wywiadu bolesności w okolicy bocznej kolana, dopiero na samym końcu przegrodę międzymięśniową tylną podudzia oraz tylną część pasma biodrowo-piszczelowego. Koniec cytatu. A więc nie zawsze musimy zaczynać masaż od kości grochowatej i tyłu podudzia. Kluczem do tego pytania jest słowo zawsze. W masażu tensegracyjnym, przeprowadzając ocenę wrażliwości uciskowej na kości grochowatej, masażysta będzie wykonywał ucisk A na kończynie górnej w okolicy nadgarstka pod kłębem kciuka, B na kończynie górnej w okolicy nadgarstka pod kłębikiem palca małego, C na podeszwie stopy po stronie przyśrodkowej nad głową pierwszej kości śródstopia, D na stronie bocznej stopy w połowie odległości między kostką boczną goleni a kością piętową.
Tutaj nie tyle pytanie dotyczy znajomości masażu tensegracyjnego, co lokalizacji kości nadgarstka. Kość grochowata będzie leżeć w szeregu bliższym nadgarstka od strony palca małego, a więc jedyna prawidłowa odpowiedź to B. Kolejne pytanie. Ocena układu mięśnia piersiowego większego w masażu tensegracyjnym obejmuje m.in. ocenę wrażliwości uciskowej. A. Nadkłykcia bocznego kości ramiennej, B. Kości grochowatej, C. Na guzie kulszowym, D. Na kolcu biodrowym przednim górnym. Czysto teoretyczne pytanie sprawdzające, czy znamy założenia badania palpacyjnego. A to oczywiście układ trzeci, B to punkt dla układu pierwszego, C to układ czwarty, a więc ostatni wybór to D i to on jest prawidłowy. W masażu tensegracyjnym układu czwartego więzadła krzyżowo-guzowego masaż rozpoczynamy od A. Mięśnia płaszczkowatego, a więc okolicy podudzia, B. Mięśnia pośladkowego wielkiego, a więc okolicy pośladka, C. Mięśnia półbłoniastego w tylnej części uda, D. Mięśnia piszczelowego przedniego na goleni. I to pytanie jest bardzo podchwytliwe, ponieważ teoretycznie powinniśmy zacząć od miejsca najbardziej oddalonego, a więc podudzia. Ale w układzie czwartym jako jedynym będzie inna kolejność. Wiem, że wydaje się to dziwne, ale autorzy mają ku temu ważny powód. Cytuję. Wydaje się, że powinno się zacząć masaż od najdalej odległych struktur tego układu w stosunku do miejsca bolesnego, czyli od mięśni grupy tylnej podudzia. Należy jednak uwzględnić możliwość podwyższonego napięcia spoczynkowego mięśnia przywodziciela wielkiego, tworzącego kanał przywodzicieli, w którym przebiega tętnica udowa, stanowiąca jedyne naczynie zaopatrujące kończynę dolną wolną w krew. Tym samym istnieje niebezpieczeństwo, że w przypadku wzmożonego napięcia spoczynkowego mięśnia przywodziciela wielkiego może dochodzić do podrażnienia ściany tętnicy udowej i tym samym do jej obkurczania, skutkującego redukcją ilości krwi tętniczej dopływającej do okolicy podudzia. W takim przypadku wykonywanie masażu, a w szczególności techniki ugniatania w obrębie mięśnia trójgłowego łydki, może spowodować jego bolesny odruchowy skurcz. Dlatego też proponowana kolejność opracowywania jest następująca. Punkt pierwszy. Mięsień pośladkowy wielki. Jakby ktoś chciał się zaznajomić dokładnie, strona 91. Opracowanie części środkowej mięśnia naramiennego jest charakterystyczne w masażu tensegracyjnym dla układu A pierwszego, B drugiego, C trzeciego, D czwartego. Mięsień naramienny, a konkretnie jego część środkowa, występuje w układzie trzecim. Mięsień naramienny będzie łączyć się z powięzią nadgrzebieniowego i razem jeszcze z kilkoma innymi strukturami będzie wchodził w skład podukładu nadkłykcia bocznego kości ramiennej.
Uczucie kłucia w klatce piersiowej z jednoczesnym zaburzeniem czucia w dole łokciowym jest objawem zaburzenia układu A pierwszego, B drugiego, C trzeciego, D czwartego. Tutaj musimy się wykazać znajomością możliwych objawów zaburzeń. Każdy z układów ma opracowaną taką listę. W książce autorów są one odpowiednio na stronach 33, 37 do 42, 55, 56, 64, 65. Ale można też spróbować zrobić to na logikę. Kłucie w klatce będzie objawem podrażnienia nerwu mięśniowo-skórnego, a skoro nerw mięśniowo-skórny, to splot ramienny, a więc uśmiecha się do nas jedynie układ drugi lub trzeci, ale drugi jest zbyt powierzchownie. Potrzebujemy zejść głębiej, a więc pozostaje drogą eliminacji jedynie układ trzeci. Pytanie ósme. Ból okolicy gęsiej stopki może być objawem zaburzenia układu A pierwszego, B drugiego, C trzeciego, D czwartego. Tutaj ponownie musimy się wykazać znajomością możliwych objawów zaburzeń. Ale spróbujmy zrobić to na tak zwany chłopski rozum. Gęsia stopka, jak sama nazwa wskazuje, jest u człowieka przy kolanie, a właściwie to obszar poniżej przyśrodkowo od guzowatości piszczeli. Tworzy ją mięsień półścięgnisty, smukły i krawiecki. W półścięgnistym drugi jego przyczep jest na guzie kulszowym, a to z kolei od razu prowadzi nas do układu czwartego. W przypadku podukładu wyrostka kruczego układu trzeciego w masażu tensegracyjnym zabieg zaczniemy od opracowania A mięśnia dwugłowego ramienia, B mięśnia kruczoramiennego, C mięśnia piersiowego większego, D mięśnia piersiowego mniejszego. Każdy, kto śledzi moje filmiki, pewnie uśmiecha się teraz pod nosem, ponieważ ten podukład został zaprezentowany w wersji praktycznej na moim kanale. I tak zgodnie z metodyką autorów masaż został rozpoczęty od mięśnia dwugłowego ramienia, a więc prawidłowa odpowiedź jest A. Później wykonujemy masaż kruczoramiennego, a na końcu piersiowego mniejszego. Gdyby ktoś chciał poczytać więcej na ten temat, to strona 89. W przypadku bolesności uciskowej na guzku większym kości ramiennej kolejność opracowywania struktur w masażu tensegracyjnym układu trzeciego jest następująca. A. Najpierw powięź THL, a później mięsień zębaty przedni, na końcu obły mniejszy. B. Najpierw obły mniejszy mięsień zębaty przedni, na końcu nadgrzebieniowy. C. Najpierw mięsień nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy, a na końcu mięsień zębaty przedni. D. Najpierw wszystkie mięśnie stożka rotatorów, a na końcu mięsień zębaty przedni.
Ostatnie pytanie ponownie odsyła nas do znajomości kolejności opracowania struktur. Skoro bolesność jest na guzku większym kości ramiennej, to jego okolice opracowujemy na końcu. Rozpoczynamy więc od okolicy oddalonej, a więc powięzi THL, później zębatego przedniego, a na końcu obłego mniejszego, który przyczepia się w okolicy bólowej scharakteryzowanej w pytaniu, a więc prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Kolejne 10 pytań egzaminacyjnych za nami. Teraz zapraszam Cię do subskrypcji i lajka, a jak odpoczniesz, to do playlisty z egzaminami praktycznymi, a w nich m.in. masaż tensegracyjny. Zobacz też opis pod filmem, tam więcej informacji. Ja póki co dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych materiałach.